Cześć. To dziś jest ten dzień. Wtorek, szóstego czerwca. Idę do fryzjera. Ostatni raz u fryzjera byłam w styczniu dwa tysiące czternastego roku. Od tego czasu chyba straciłam do nich zaufanie, bo mam stresa. Na dodatek zapisałam się do tego fryzjera online i dopiero po fakcie zorientowałam się, że nazwisko pani, do której się zapisałam, to Kuparinen. I nie wiem, czy to jest jakiś zły znak. Nie wiem. Wiem tylko tyle, że moje włosy potrzebują ratunku. Doprowadziłam je do okropnego stanu. W tym miesiącu jakoś to totalnie pogorszyło. A w sobotę idziemy na ślub i wesele do znajomych. Trzeba coś zrobić. Pierwsze kosiarki tego lata. Idę, ale powiem wam, że idę jak na ścięcie, co w sumie w zaistniałej sytuacji jest jak najbardziej adekwatnym porównaniem.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio donnesco Lor quel.
Cześć, właśnie wróciłam do domu i jak widać, tak prezentują się teraz moje włosy. Są sporo krótsze, mięciusieńkie, bardzo fajnie odżywione. Naprawdę polecam Wam w Tampere salon Prof. Pani Kuparinen jest świetna, no ale u nich wszyscy chyba są dobrzy. E, no i co? No ulga straszna, bo miałam tylko rekomendację mamy mojego chłopaka. E, no, także, także, także trochę stres był, bo wiecie, jak to z fryzjerami, trzeba trafić na kogoś dobrego, zaufanego. No, ciężko trafić na taką osobę. No, pogoda jest fajna. Pierwszy raz od kilku dni, bo przez ostatnie kilka dni padało. E, ale dzięki temu deszczowi drzewa zrobiły się tak zielone. Jest to taka prawdziwa, nasycona zieleń. Także zaraz zabieram aparat i idę na spacer do parku, ale naprawdę muszę wcześniej coś rzucić na ruszt, bo jeszcze robiłam Wam kilka ujęć z miasta, jeszcze byłam w aptece kupić płyn do soczewek. Także jestem głodna. Hej, mam nadzieję, że poznajecie ten park. To jest Näsinpuisto, gdzie byliśmy w marcu. No teraz, jak widzicie, dużo się tutaj zmieniło, jest dużo zieleni. No, czyli tak jak ma być w parku, prawda? Kobiety. Jakieś dzieci mają tutaj zajęcia sportowe. Poszłam do tej części, żeby im nie przeszkadzać. Ale widzę, że tam jakieś koszyki wiszą. Oni coś z tymi koszykami robią na drzewie. Pokażę wam bliżej później. Znalazłam koszyk. Znaczy pewno ich tutaj jest, ale podejrzewam, że oni je muszą znajdować. I coś albo z nich brać, albo coś do nich wkładać.
Hej, właśnie wróciłam do domu ze spaceru, zrzucam pliki na dysk, te, które się nagrały, bo oczywiście gadam teraz do Was od trzech minut i nie zauważyłam, że nic się nie zaczęło nagrywać, ponieważ nie wcisnęłam guzika. Zaraz zabieram się też za robienie zupy, a chciałam Wam opowiedzieć taką jedną sytuację odnośnie jeszcze tych pytań i odpowiedzi, ponieważ tam pojawiło się pytanie, że ciężko nawiązać kontakt z fińskimi sąsiadami, nawet na dzień dobry nie odpowiedzą i tak dalej. No to mam sytuację teraz z życia wziętą sprzed chwili, na gorąco Wam relacjonuję, skoro daily vlog to proszę bardzo, wszystko na gorąco. Wchodzę do klatki, dwie staruszeczki wychodzą z windy, ja się z nimi witam, one mi odpowiadają. No i jedna z nich mi zaczęła przytrzymywać drzwi do windy, a jako że my mieszkamy na pierwszym piętrze i zawsze używamy schodów, to, to powiedziałam jej po fińsku, E, że dziękuję, nie potrzebuję. Ona coś tam mi odpowiedziała, też podziękowała, zaczęła się śmiać. No i takie kiitos, kiitos, no i spoko. Ale po prostu jestem z siebie dumna, że po fińsku zareagowałam tak naturalnie po prostu. Dzień dobry po fińsku, coś tam, tutaj nie potrzebuję, no dumna. E, dobra. To ja teraz zrzucam pliki na dysk, może na bieżąco Wam zacznę sklejać ten daily vlog. No i on jutro ujrzy światło dzienne, czyli w środę, bo dzisiaj tak w ogóle jest wtorek, ale to chyba już mówiłam. No. <laughs> Dzień dobry. W ogóle zobaczcie, tutaj kupiłam ten płyn do soczewek. Nie wiem, jeżeli ogląda mnie ktoś, kto mieszka w Finlandii, to może się wypowiedzieć, czy to jest dobre, czy to w ogóle ma sens. Ale zobaczcie, to co mnie wkurza tutaj, to jest to, no weź złap ostrość. No weź złap ostrość. No butelkę złap, złapał. To to, że instrukcje obsługi, że tak powiem, wszystkich leków i tak dalej, często kosmetyków, są we wszystkich językach skandynawskich po fińsku, a po angielsku to rzadkości. Także powodzenia. Nie no, ale w sumie płyn do soczewek to jest płyn do soczewek, wiadomo jak używać. Tu jeszcze było takie opakowanie, ale to jest standardzik. A tak wygląda opakowanie tego płynu, jakby ktoś chciał. dwieście czterdzieści mililitrów kosztowało jakieś siedem dwadzieścia euro. Hej, dochodzi dwudziesta pierwsza, niech was to światło nie zmyli, bo teraz y, w Finlandii jest chyba najjaśniejszy miesiąc i słońce zachodzi dopiero około dwudziestej trzeciej. No a ja stwierdziłam, że już nic produktywnego dzisiaj nie zrobię, bo padam na twarz, więc kończę tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Patrzcie jak jasno. Dwudziesta pierwsza.